Potem jeszcze, że ja zjebałem, bo atakuję kurwa ziomka z tarczą.
Kurwa, no znowu?
To, kurwa, wiedzieć?
Ile można? O, Krzysiu. Zostaw mnie, Krzysiu.
Ale stałem się fanem w roli investigatora.
Tak, lubisz stopy?
Chuj.
No nie ma fragów. Nie ma fragów zupełnie. Może ja wrócę na ten lewy reaktor? Eee, ty chuju! Batli. Batli się kręci podejrzanie. Batli się podejrzanie kręci. Trzymaj mnie ktoś za rączkę. Kurwa, on tu jest. Idę stąd. Nie, z tobą nie chcę. Zostaw mnie. Kurwa, nikomu nie ufam. Każdy się podejrzanie kręci. Gdzie jest jakieś ciało? No przecież musicie kogoś zabić w końcu. Ja pierdolę, tylko nie mnie. Tylko nie mnie.
No, Batli cię zabił.
Yep.
A,
A Damianito był jesterem albo inżynierem, bo wentował.
Nie, on był kurwa jesterem, już się miałem do niego przyjebać, że on robi te questy jak, i się kręci jak gówno w kiblu, no.
Okej.
Ale prawie po taskach jest, nie?
Właśnie kurwa, tak długo się nic nie podziało, że mamy prawie wszystkie taski zrobione, więc zajebiście.
Ja już nie mam nic.
A kto jest średnim mordercą, mordercą w naszym składzie? Tak, żeby metagaming i wygłosowujemy.
Adamox.
Adamox.
Rel, Adamox.
Dobra, głosujemy na tego Batliego czy nie? Bo ja trochę się wyłączyłam.
No dobra, Adamox
Skip, skip, skip.
Tak, na Batliego, na Batliego.
Batli mówi skip przecież.
Na Veriolę, na Veriolę.
No skip.
Tak, na mnie.
Na Veriolę.
Batliego.
Veriola jest jakaś inna. Patrzcie, Veriola jest inna, trzeba ją wygłosować.
Kasia, jak coś, jedyny kto krzyczał skip to był Batli.
No skip, skip, skip. Sekundę, no kurde, myślałem, że zdążę tego wenta skoczyć, kurwa.
Nie, nie chciałem się bronić.
Dobra, teraz ja muszę Jestera grać.
No, nie.
Ja masz przejebaną sytuację.
Nie.
Współczuję drugiemu killerowi.
A to pewnie Mortal chuj.
<laughs> O ty kurwo.
Ej, ale ja wiedziałem o tym Batlim w sumie. Ja mówiłem, że on się dziwnie kręci, że przebiegł pod tym tym, pod storage'em przebiegł, potem się tak jakoś zakręcił dziwnie, jakby chciał mnie strzelić, ale był obok Adamox, więc nie mógł. To był Batli, to był Batli, już ja byłem pewien o tym Batlim. Ech, teraz czekamy. O kurwa, monitor odłączyłem. Nie, nie tak.
Nifres!
Nie zabiłem go. Nie zabiłem go.
W najgorszym zadaniu musieliście
Nie zabiłem go.
Kurwa, czekajcie, bo...
Jak to?
W jakim?
Nie zabiłem go.
Pewnie Simon Says.
Pamięć.
No Simon Says.
Co się stało?
Co?
I na mnie, i na mnie on też się nie wywalił, więc obok nas jest super.
Jeszcze raz?
Hesia fejkuje zadanie.
Nie fejkuję właśnie.
Nie wywalił się na mnie.
Nie fejkuję.
No dobrze.
Grubemu chce się pić.
Wydaje mi się, że Nifres pasuje do opisu wolnego killera, bo on jest bardziej krumycikiem. On nie
Ale no nie zabiłby mi idealnie na oczach Verioli, no bez jaj.
Ale jakie ci zostają scenariusze?
Bez jaj.
Pościgi idą.
No jak
Zostały mi dwa taski, w O dwa i w laboratorium.
Ty, ty, ty.
Nieprawda,
Dobra, no ja po prostu wiedziałam, że pada, nie widziałam killa, no bo ja byłam za ścianą, ale widziałam ciało jakby, więc wybiegłam i Nifres jakby wszedł
No tak, no bo stamtąd
to- No i dopiero teraz by, by super zaatakował, jak miał tyle okazji i nie zabijał i akurat teraz...
w górę od ciała. No i nie wiem, co się działo. Przecież runda nie trwała jakoś chyba długo.
Poprzednia trwała bardzo, poprzednia bardzo była długo.
Ja tak.
No to ja nie wiem, no może ktoś miał obsrane gacie albo...
Dobra, Mo Mortalcio taki jest, Mortalcio jest takim killerem, nie? Że on jest totalnie obsrany, totalnie jest obsrany.
Ja odpierdalam ostatnio po pięć cztery osoby.
Powiedz- Dobra, dobra, powiedz, powiedz tylko Veriola, Obok nas Mortala?
A potem wstajesz, nie?
Czy kto to był obok nas jeszcze?
Ja przybiegłem do was i zostałem na butli, jebałem jedną butlę i została mi druga.
Przecież ja teraz jestem w specimenie z Hesią, dlatego mówię.
Nie jesteś
Nie ma go, nie ma go!
Ej, ty, kurwa, Hesia, ty robisz taska, jak miesz mnie kurwa widzieć, ty jesteś zero
Nie ma go. Nie ma cię. Nie
Nie ma go, nie ma go, nie ma go, nie ma go. Ja też potwierdzam.
Ej, ty trolujesz.
Nie troluję, nie było cię w tym specimenie.
Mam zrobić wam screena i kurwa wysłać wam po tej grze? Po kurwi
To jest mój G A, kurwa. To jest mój G A.
Siedzisz kurwa, siedzisz w tasku i nie masz prawa mnie widzieć, bo stoję na tobie!
Dobra, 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 spokojnie, wiemy, że Hesia jest twoim G A, już nie musisz tego tak <laughs> potwierdzać. Znaczy...
No, czemu jak ja chcę go wywalić?
Czemu chcesz mnie wywalić? Jestem stoję na tobie w
A, no ale ty tak, ty tak grasz jako G A przecież, nie? Krzysie też tak wyjebałaś wcześniej.
Ja?
No,
No.
no wiesz, to jest Mortal mój poprzedni G A.
Nieprawda, nie, dobra, nie. Teraz nie jestem ja, po prostu jestem...
Siema, Madzia.
Tego Amonga, naprawdę.
Nie, dobra, dobra, ja wam wytłumaczę, ja wam wytłumaczę. Hesia klejmuje egzeka na Mortalu, jak coś.
Nie, e, nie mam egzeka.
Ona stoi, ona siedzi w tasku, na pół ekranu ma task i dziwi się, że mnie nie widzi, nie? Kurde.
Nie macie tu, kurwa. Nie.
On wiem, że jesteś w specimenie!
Dobra, to na Adamoxa daję.
No bo powiedziałam wcześniej.
Ja daję na Adamoxa.
Ja też daję na tego śmiecia.
Tak, Veriola, to nie jestem ja.
O, i, na, i nagle pięć głosów poszło, nie?
No dobra, wierzę, wierzę, tylko
A ja daję, nie powiem na
No patrz.
zapamiętajcie, że po prostu chyba to był super.
Jak pójdą dwa, dwa od siebie i ode mnie
No, to
Ja
i od Kasi, to będzie pięć.
No bo to nie mógł być arsonista z racji, że...
A kto był jeszcze przy, przy tych butlach? Kto był przy tych butlach?
No ja.
Właśnie niby Krzysiu.
Ktoś jeszcze.
Widziałaś go tam?
Ja nie byłem, ja nie byłem.
No, z dwie osoby chyba tam widziałam. Generalnie. Ja pierdolę, ale głosy zajebiście jesteście.
Co- co na mnie
Ja dałam skipa, kurwa.
No ja dałem na ciebie, Krzysiu!
Ja dałam skipa, to jedna osoba oprócz mnie dała tylko na skipa.
Pierdalaj. Mamy wspólnego wroga, kurwa.
Ja też nie wytrzymam, ja też nie wytrzymam.
Krzysiu,
Dałam skipa.
Mamy wspólnego wroga, kurwa, nic tak nie jednoczy jak to.
A, okej, wywalmy ją dla zasady.
E,
Ona troluje mi gierki.
Veriola, ratuj mnie.
Ja się was boję obydwóch.
Dobra, teraz siedzę tu, teraz siedzę tu i czekam, nie?
Czemu ty jesteś taka szybka?
No bo ma haki, mówię, kurde. Ona jest B N R R.
Ja co grę, ja co grę mam takie modifiery fajne, że ja po prostu, o, zapomniałam.
Cicho, gramy.
Cicha.
Zapomniałam, robię kurwa tego questa i zapomniałam!
Bracie!
Debil.
Zapomniała questa.
Co się stało?
To Hesia, to Hesia.
Debilem, nie?
Ja dopiero zeszłam na dół!
Ej, ale czemu można było kliknąć report, jak ja nie widziałem ciała?
Ja wiedziałem.
Było, było pod stołem.
Siema do Mortalcio.
Wyjechało mnie.
Ja nie mogę i wiedziałam, że coś się odjebie w tym specimenie z wami. Wiedziałam!
Mówię, to Hesia musiała być.
Please, Hesiu! Ej, Boże, Hesi.
Nie no, może Krzysiu był szeryfem i chciał odstrzelić Hesie.
Był na ba-
mnie tam nie było.
Nie, on we mnie strzelił.
Mnie tam nie było.
Czemu miał do ciebie strzelać? Ty byłeś totalnie potwierdzony. Dobra, mam...
No bo poszłam do góry! Bo mnie tepło!
Dobra.
Tepło mnie z kimś, tepło mnie z kimś, tepło mnie z kimś.
No ze mną mnie tepło, Patmas pewnie jest transporterem. No jak nie, kurwa, jak ja jestem teraz w specimenie! Tepło mnie! Jak nie ze mną, co ty gadasz, Hesia, powoduję ją, nie? Masz mojego wota za trollowanie gry.
Plus jeden! Na Hesie, na Hesie, a potem Adamoxa.
Nie, przegracie!
Nie przegramy, nie przegramy.
Że trolujesz tą grę, Ale- ale co co masz wiedzieć, z kim cię
Nie troluję, ja po prostu mam krótką pamięć! Okej?
Widziałem, kurwa, że masz krótką pamięć, bo questa nie umiem zrobić, kurwa!
tepło?
Ej, zapisz sobie na kartce, które ci pokazuję, nie? Zapisz sobie na karteczce, kurwa, po kolei.
Ale nie, to nie o to chodzi.
Tą grę!
To nie o to chodzi, bo, bo w tamtej rundzie miałam ostatni, na ostatnim ktoś y, ten zrobił y, spotkanie i teraz nie zapamiętałam po prostu. No, to to fuck up, to nie ja.
Ale to ci...
Wiesz, co ci pokazuje.
mówisz- Że ty mu, ja mówię, że mnie tepło, a ty mówisz, że nie, nie ze mną, kurde. Co to ma znaczyć?
Nie wytrzymam.
Ja mortalcia w toalecie słyszałem.
Co się dzieje dzisiaj?
Nie dam rady, nie dam rady!
Nie wiem, już mi tak gardło boli od krzyczenia.
Ja przegłosuję Mortalcie dla Beki.
Spier...
Nie, nie, ja, ja daję na Hesie, potem na Adamoxa w następnym, nie?
Ej, dobra.
Nie, ja szczerze y, głosuję na Kamila.
Ale Kamil by zabijał szybciej, Kamil by szybciej zabijał, Kamil by szybciej zabijał.
Może być Adamox.
Trolem jak ty!
A co, chcesz w niego strzelić?
Nie, nie, znaczy tak, ale nie.
Dobra, ale- Dobra, Hesia nie ten, nie, nie mów, że was nie tepnęło, bo ja was tepnąłem, więc nie ma opcji,
N R R.
No tepnęło mnie, no, mówię, że mnie tepnęło.
żeby... No.
A ja nie wiem z kim.
Mówiła, że ją tepnęło.
No a ja mówię, że mnie tepnęło.
No z Mortalciem, to ja ci potwierdzę z Mortalciem.
Ludzie, ludzie.
Dobra, ja też na Hesie daję.
Sto, stoję na...
Na kogo dajecie?
Hesie!
Na kogo dajecie?
Na ciebie, na ciebie wszyscy dali.
Na mnie?
No.
Nie, ja nie dałam na Hesie.
Cicho bądź, Kasia.
Kurwa, no i czemu mówisz?
Dobra, za mnie łeb.
Miała, s- miała strzelić, miała strzelić i byłby koniec.
No to kto dał na mnie?
Kasia dała na
No kto dał na mnie?
Ja dałem, Kasia dała y, i Mortal. To są raz, dwa, trzy, cztery, pięć głosów.
Ja- ja- ja też dałem, ja też dałem.
No no to sześć masz głosów w sumie. I Kamil pewnie dał, Kamil dał pewnie na kogoś innego.
Możesz tylko na siebie Na Hesie dałem.
Mówiłem, żeby strzeliła.
Uff.
<laughs> Dobry bait.
Skip, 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 skip.
Nie no, na Kamila teraz, nie?
Ale niezły bejcik poleciał na te głosy.
Błagam, to był Kamil, on się za bardzo wkurwił, on się za bardzo wkurwił. To musiał być Kamil jako jakiś glitch albo coś.
Plaga.
Kurwa, jednak nie.
Czyli Kasia oszukuje, nie jest majorem. Aha.
Ale się wydarło. O kurwa!
Jest! Kliknąłem.
O, przykro mi, wiesz?
Aha, arsonista. O kurwa. O kurwa. No cóż.
Za co kurwa ja dostałem wołty? Ja się kurwa pytam.
Nie!
Boże, co za gra!
Ja...
Ona była vigilantem! Ona była vigilantem!
Ja nie byłam impostorem!
Nie wytrzymam. Nie wytrzymam. Ona była vigilantem i ona strzeliła źle.